Od czego można zacząć? Od najbliższego otoczenia. Można zacząć od wyznaczania stref wolnych od smartfonu. Od własnego domu, że nie jemy ze smartfonem, że jak jemy, to smartfony są w innym pomieszczeniu. Możemy zacząć od tego, że jak zapraszamy przyjaciół, dzieci do nas do domu, to jest koszyczek przy wejściu i tam się odkłada smartfony i dostaniecie je z powrotem, jak będziecie wychodzić albo jak musicie zadzwonić do mamy. Możemy starać się wprowadzać jakieś ograniczenia, no właśnie, w szkole, w najbliższym otoczeniu. Jest jakiś dom kultury, w którym są zajęcia, przychodzimy grupą rodziców, którzy mówią, a może by te zajęcia zrobić też na zasadzie jest koszyczek, do którego odkładają dzieci te smartfony na początku, a później już w zajęciach właśnie plastycznych uczestniczą bez smartfona. Zajęcia sportowe i tak dalej. Najbliższe otoczenie. Co można? No można oczywiście zachęcać chociażby do przeczytania tych naszych dwóch mini poradników. Tutaj na przykład znajdziecie je na stronie Rodzice Co, mini poradniki dla rodziców, albo można sobie nawet zeskanować po prostu kod QR, który prowadzi prosto tam. I można powiedzieć, słuchaj, to jest coś, bo to jest dostępne w formie PDF-u bezpłatnie. Przeczytaj sobie. Może coś zrobimy, może coś wymyślimy.